O, jesteście, dobra. Słuchajcie, robimy to. Scooby-Doo. Nie przez przypadek impreza halloweenowa w tym domu, w tym roku odbywała się pod hasłem Scooby-Doo. Zamierzam tego dokonać. Zamierzam zrecenzować wszystkie filmy ze Scooby-Doo. Nie tylko te, które mam tu przy sobie. Wszystkie. Około chyba 43 pełnometrażowe filmy. No jest co recenzować. Mam taki pewien pomysł związany z tym. Możecie mi z tym pomóc. Co prawda mam już dużo gości ustalonych, no bo wiadomo, sam nie dam sobie z tym rady, ale wy też możecie wziąć udział w tych nagraniach. Jeśli chcecie tylko powiedzieć coś o tych filmach, to po prostu umówimy się, obejrzymy je razem albo osobno, a potem usiądziemy razem przed kamerą i je faktycznie zrecenzujemy. Zapraszam do współpracy, jestem bardzo otwarty na dobór osób. Jeśli jesteście chętni, proszę bardzo, odzywajcie się. Mamy do zrecenzowania naprawdę sporo materiału. Odcinki zamierzam wypuszczać co 2 tygodnie. No, więc to jest projekt na blisko 2 lata. Trzymajcie za mnie kciuki i odzywajcie się. Do zobaczenia.